Bardzo serdecznie Państwa witamy na konferencji prasowej. Dzisiaj chcielibyśmy poświęcić czas sprawom, które dotyczą budżetu państwa, budżetu, który był przyjęty w trakcie ostatniego posiedzenia Senatu. My razem z panem senatorem Gromkiem, ale też jedna poprawka została złożona wspólnie razem z panem senatorem Klejną. Chcielibyśmy opowiedzieć Państwu o tych poprawkach, które dotyczą i Koszalina, i naszego regionu, żebyście Państwo mieli pełny obraz, i oddam głos panu senatorowi Gromkowi.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję Państwu, że Państwo jesteście dzisiaj z nami, ale tak dzisiaj jechałem do Koszalina i wiele razy to powtarzam. Jeszcze kilka miesięcy czy kilkanaście miesięcy temu jazda do Was czy z Koszalina do Kołobrzegu była pewnym utrudnieniem tą jedenastką, ale w chwili obecnej, kiedy mamy ten duży odcinek od Szczecina do Koszalina szóstki skończony, no to z wielką przyjemnością się jedzie do Koszalina czy do Szczecina w naszym przypadku. I ja pamiętam, kiedy walczyliśmy o to, żeby nie było tak zwanej białej plamy na Wybrzeżu Środkowym, bo się mówiło o tym, że mamy białą plamę, komunikacyjnie jesteśmy zacofani, a jesteśmy bardzo bogatym regionem turystycznym, bo mamy polskie morze. I nie mówię tylko o Kołobrzegu, ale mówię o całym wybrzeżu polskiego morza. Kiedy wspólnie z Stanisławem, świętej pamięci Sebastianem Karpiniukiem, panem prezydentem Jedlińskim i innymi włodarzami jeździliśmy do Warszawy walczyć o to, czy ważniejsza będzie szóstka, czy jedenastka. Rząd jeszcze za Platformy PSL-u zdecydował, że jednak szóstka. No mamy w tej chwili ten odcinek Szczecin do Koszalina skończony i daj Boże, żeby ten odcinek poszedł dalej do Trójmiasta. Ale jest też od nastu lat Stowarzyszenie S11, gdzie <clears throat> dla nas jest to bardzo ważna droga w kierunku Poznania i na południe Polski, a wiadomą sprawą jest, że chcemy jak najwięcej turystów nie tylko z Wielkopolski, ale z województw innych, które przy tej jedenastce leżą, a szczególnie jeśli idzie o Śląsk, która to jest aglomeracja bardzo wielu milionów i coraz więcej ludzi ze Śląska, czy to górnego, czy dolnego, przyjeżdża na nasze wybrzeże. I tak jest, że ten odcinek już Kołobrzeg Koszalin jest jakby zrealizowany w postaci szóstki i jest teraz Koszalin do Bytomia, aż, bo to jest na południe Polski. I w chwili obecnej, proszę, jedenastka.
11. Koszalin.
W chwili obecnej jest realizowany odcinek z pieniędzy, które zostały z szóstki, jak mi się zdaje, Stanisław, bo tam wtedy Tak było tam mniej więcej, nie? I odcinek Koszalin-Bobolice, ale my tu z panem senatorem Gawłowskim i z włodarzami przyległych gmin walczymy o realizację dalszych odcinków S11, dlatego też złożyliśmy wspólny <clears throat> wniosek do poprawek. Tych poprawek w ogóle senackich było sto kilkanaście. One zostały przegłosowane na ostatnim Senacie. Zobaczymy, jak się zachowa Sejm, który ma przewagę, jeśli mówię o partii politycznej PiS. Czy odrzucą, czy nie odrzucą. Tym bardziej, że część poprawek jest regionalna, bo żeśmy sobie ustalili, żeby za dużo nie wrzucać, żeby nie było przesady z tymi zmianami budżetowymi, które budżet został uchwalony w Sejmie i dlatego też regionalnie my dużo nie wnieśliśmy, ale takie bardzo rozsądne, bo ja mówię o 30 milionach teraz na początek odcinka Bobolice do Szczecinka. Szczecinek mamy obwodnicę i od Szczecinka to już jest bardzo krótki odcinek kilku kilometrów, gdzie dalej przechodzi to województwo wielkopolskie i będziemy bardzo mocno nalegali na senatora z województwa wielkopolskiego, żeby walczyli o ten odcinek województwa zachodniopomorskiego do Poznania. No i dalej. Ale jeśli do Poznania, to mamy połączenie z A2 i dalej możemy jechać i do Warszawy, i na południe. Mamy tam piątkę do Wrocławia, to jest piątka chyba, tak? Dobrze mówię? I dlatego też bardzo czekamy niecierpliwie na to, co się wydarzy w Sejmie, czy utrzymają te nasze poprawki. I ja mówię tutaj o tej poprawce dotyczącej tych 30 milionów na S11, chociaż to jest kropla w morzu, powiem uczciwie, ale dający taki napęd dla Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Szczecinie, a także główny dyrektor Generalnej Dyrekcji w Warszawie, żeby już planowali te odpowiednie miliony na dalsze odcinki. No, przyglądniemy się temu, zobaczymy, jak to będzie. Bardzo proszę, panie senatorze, o swoje sprawy.
Dziękuję bardzo. Biegnie z Kołobrzegu przez Koszalin, Piłę, Poznań, rzeczywiście na Śląsk. Odcinek Kołobrzeg-Koszalin ma przebieg, który S6. Odcinek Koszalin-Bobolice jest w trakcie budowy. Obwodnica Szczecinka na S11 jest zbudowana. Brakuje tego odcinka dwudziestu kilku kilometrów między Bobolicami i Szczecinkiem, stąd ta nasza poprawka. 30 milionów pozwoli na to, żeby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jeszcze w tym roku mogła ogłosić przetarg na kolejny etap realizacji tego tego projektu. Przypomnę, że w 2015 roku ten odcinek był na liście projektów priorytetowych. Potem rząd PiS to zmienił. My chcemy jakby przywrócić ten odcinek do realizacji. W ten sposób S11 na całej długości w województwie zachodniopomorskim będzie zrealizowana.
A tym bardziej jest to ważne, że weto, które rząd polski chciał, <clears throat> żeby zostało wprowadzone do budżetu unijnego, przepadło dzięki Bogu i będą na to poważne miliardy dla Polski, między innymi na jakby budowę bezpieczeństwa polskich obywateli.
I ta poprawka została przyjęta przez Senat do budżetu, więc zakładamy, że nie ma żadnych powodów, żeby ona nie została uwzględniona przez Sejm. Kolejna poprawka również zgłoszona przez nas to poprawka, która dotyczy ważnego bardzo odcinka drogi krajowej bezpośrednio na terenie miasta Koszalin, czyli wiaduktu na ulicy Monte Cassino. Państwo wiecie o tym, że jakiś czas temu pan poseł minister Szefernaker zapowiedział, że na ten cel z Funduszu Wsparcia Samorządów zostanie przeznaczonych bodajże 24 miliony złotych. I oczywiście te pieniądze są rozliczane w systemie dwuletnim w kontekście tego, co mówił pan prezydent Jedliński, że projekt techniczny będzie uzyskany w ciągu 14 czy 18 tygodni dotyczący rozbiórki i budowy nowego wiaduktu. Zgłosiliśmy poprawkę w wysokości 12 milionów złotych, która musi być zrealizowana i wydana oczywiście w tym roku, bo mamy rok budżetowy, ale to pieniądze pozwolą na to, żeby przeprowadzić proces rozbiórki istniejącego wiaduktu, przełożyć sieci i pozwolą na to, żeby rzeczywiście odciążyć finansowo miasto Koszalin, bo tak jak powiedziałem, jest to droga krajowa. Jest to droga krajowa, trasa, przez którą przebiega ruch ciągle tranzytowy. Realizacja pozostałego odcinka S6 obwodnicy Koszalina jest odłożona, czy ona jest w trakcie, ogłoszono kolejny przetarg, ale zakładam, że to potrwa jednak wiele lat, oby jak najkrócej, ale wydaje się, że tak szybko to się nie skończy, więc te 12 milionów złotych niewątpliwie to jest ogromne wsparcie i ogromna szansa na to, żeby inwestycja została przyspieszona. Również ta poprawka została uwzględniona przez Wysoki Senat i znalazła swoje miejsce w budżecie państwa. I kolejna poprawka ważna z punktu widzenia naszego regionu, czyli całego wybrzeża Pomorza Środkowego. Ona dotyczy wydatków przeznaczonych na modernizację małych portów morskich, takich portów jak port Kołobrzeg, Darłowo, czy też port Łeba, czy Ustka. Poprawka została zgłoszona przez nas wspólnie razem z panem senatorem Klejną. Ona dotyczy 20 milionów złotych z przeznaczeniem właśnie działu gospodarka morska z wydatkami dotyczącymi przebudowy małych portów bałtyckich jako portów serwisowych dla firm wiatrakowych. Startuje wielki proces inwestycyjny związany z budową farm elektrowni wiatrowych na Bałtyku. To z jednej strony jest ogromne przedsięwzięcie związane z wytwarzaniem energii, ale to jest też ogromna szansa do tego, żeby setki osób tutaj na Wybrzeżu Środkowym znalazły pracę w firmach serwisujących, obsługujących te farmy. Tak naprawdę codziennie z tych portów będą musiały wypływać statki serwisujące, obsługujące te farmy na Bałtyku. A to oznacza pracę nie tylko dla tych ludzi, którzy będą pływać na tych statkach, ale serwisantów. Przecież tam armia ludzi będzie musiała być zatrudniona. Wymagane jest dostosowanie tychże portów i bez pieniędzy po prostu się tego nie uda zrobić. Cieszymy się, że również ta poprawka znalazła uznanie Senatu i została przyjęta. Tutaj mówię o kwocie 20 milionów złotych.
A tym bardziej, co jest ważne, to Port Kołobrzeski jest jak najbardziej darłowski chyba przygotowany do tego, żeby przyjmować niemałe statki, bo do Kołobrzegu mogą wpływać statki o długości 100 metrów, to jest już duży statek. I co jest bardzo ważne, co powiedział wiceminister Zyśko chyba, tak, że Zyska, że te porty są już wpisane do strategii jako porty serwisowe, co nas bardzo mocno ucieszyło, bo widząc, co się stało teraz z koronawirusem, z COVID-em, z tą pandemią, że bardzo mocno my bynajmniej Kołobrzeg i inne miejscowości turystyczne postawiliśmy na turystykę i to najmocniej tąpnęło, bo tak jak w Koszalinie, wy macie strefę ekonomiczną i bardzo dobrze i się bardzo cieszę, bo w tej strefie ekonomicznej tysiące ludzi ma pracę i na dzień dzisiejszy wiem, że takie firmy, które są w tej strefie, czy waszej koszalińskiej, czy innej, furczą i z czego się trzeba cieszyć, bo ludzie mają pracę, a także i samorząd nie ma takich ubytków do budżetu swoich.
Zyska. Senat już, Sejm będzie miał posiedzenie w tym tygodniu i zakładam, że każda z tych poprawek ma taki poziom i takie znaczenie, że zarówno posłowie opozycji, jak i posłowie koalicji rządzącej poprą te poprawki.
Posiedzenie mają.
No, nie wyobrażam sobie, żeby pani poseł Golińska, pan poseł Szefernaker czy pan poseł Hoc głosowali przeciwko budowie S11 na tym brakującym odcinku w województwie zachodniopomorskim, czy przeciwko szansom na rozwój portów morskich. Znaczy, mam bogatą wyobraźnię, ale to akurat jakby wykluczam, że są zdolni do takiego zachowania.
Tym bardziej, że w tych poprawkach są nie miliony, ale miliardy na służbę zdrowia, na oświatę, gdzie zapomina się o nauczycielach. Ale ostatni przykład też tej naszej poprawki na 80 milionów na pediatrię dziecięcą, gdzie senatorowie nie głosowali z PiS-u, a leży ta. A co ja powiedziałem?
Psychiatria dziecięca, tak, psychiatria dziecięca.
Tak. No właśnie psychiatra przeciw głosowali i to lekarze, no to nie powinno w ogóle się pojawić coś takiego, dlatego te poprawki wprowadziliśmy.
Głosowali przeciw, ona nie głosowali.
Problem polega na tym, że mamy naście POZ-ów, a tylko jeden się zgłosił na przykład w Kołobrzegu.
W Kołobrzegu, jeden.
I to jest, no pytam się lekarzy, oni mówią, że są tak obładowani, a zresztą w ogóle na dzień dzisiejszy mamy wszyscy problem z chorobami, bo się mówi o tym, że duży procent umieralności jest, ale to nie tylko COVID, to są inne choroby, które są nieleczone i niestety ja nie tak dawno zostałem przewodniczącym Rady Społecznej Szpitala. Jutro właśnie będę miał spotkanie z panią dyrektor, bo wiem, że 1000 ile szczepień już Szpital Kołobrzeski zrobił, ale to wewnętrznie jakby, tak? I teraz innymi szczepieniami też się ma zająć na zewnątrz. Ale jutro na pewno będę chciał uzyskać odpowiedź na to pani pytanie. Dziękuję za to pytanie. Tu jest wizja upadku w ogóle tej fajnej turystyki wędkarskiej. Ja jestem na bieżąco z panem Waldemarem Giżanowskim, który jest takim przewodniczącym.
Waldemar Giżanowski ponoć dostał pieniądze i ci, którzy byli tam w tym sajsie jakby zrzeszeni, dostali.
Ale to wie pan, to nie takie pieniądze, o których oni myśleli, bo oni myślą o tym, żeby część polikwidować. I wiem, że poszło pismo do Brukseli z Warszawy. Ja przesłałem kopię tego pisma do pana europosła Arłukowicza, który się zajmuje tą sprawą. Czekam na rozwój sytuacji.